Stoję przed sądem, w którym toczy się mój proces. Jestem oskarżony za pisanie artykułów krytycznych wobec tego, jak wykonywano badania wymazów podczas pandemii. Znalazłem bardzo wiele nieprawidłowości, takich, które miały wpływ ewentualny na zdrowie i życie ludzi, w tym pacjentów szpitali, tych szpitali covidowych. No bo jeśli wynik badania był nieprawidłowy, no to istniała możliwość teoretyczna rzekomo, że osoby, które nie były zakażone, były uznawane za zakażone i w związku z tym przesuwano bądź odwoływano zabiegi. Natomiast te osoby, które miały koronawirusa, a wynik badania tego nie potwierdził, mogły być kierowane na te same oddziały, na których byli ludzie, którzy nie byli zakażeni koronawirusem. Ja jestem oskarżonym jako jedyny w tej sprawie, pomimo że kilka kontroli, w tym kontrola Sanepidu, w tym kontrola Ministerstwa Zdrowia, potwierdziła rażące nieprawidłowości, o których ja wcześniej nie tyle informowałem, co wyrażałem wątpliwości i nawoływałem do tego, żeby sprawę zbadać. Proces się toczy w trybie niejawnym. Jedynym, który może tę niejawność znieść, jest oskarżyciel. W tym wypadku dzisiaj Szpital Miejski numer cztery w Gliwicach. W związku z czym już dwa razy apelowałem do Katarzyny Kuczyńskiej-Budki, prezydentki Gliwic, aby pomogła w uchyleniu tej niejawności. No przecież jest prezydentem miasta, a szpital miejski podlega właśnie urzędowi, więc prezes Szpitala Miejskiego numer cztery, poproszony przez panią prezydent, z pewnością poważnie by potraktował tę jej sugestię. Ważną w interesie publicznym przecież jest ogłoszenie tego, co sąd zebrał, zgromadzonego materiału dowodowego, a jest on, zapewniam, arcyciekawy. Ostatnio miał tu być przesłuchiwany bardzo ważny świadek, który mógłby bardzo ciekawe rzeczy wnieść do debaty na temat tego, w jaki sposób, w jaki sposób w Polsce walczono z pandemią. No ale pani Katarzyna nie zrobiła nic w sprawie uchylenia niejawności.